Siemaneczko, ja jestem P P J M Games, witam was w moim sklepie oczywiście. Yy, kontynuujemy sobie zgreczkę, no miesiąc czasu nie było odcinka. Czasu nie było odcinka, ale to już powoli wracamy. Lecimy sobie z tematem. Patrzymy, co możemy dokupić, co nam potrzeba, bo no, takie rzeczy trzeba dokupić. To jest naturalne. Ale doposażyć teraz wszystko trzeba odnośnie towaru, tak? E, więc bierzemy zaopatrzenie, patrzymy, kąski, e, więc jeszcze będzie, tak będzie, za dużo tego nie będzie. Tam towaru będzie, nie wiem, zobaczymy w zadaniu, jak nam to wyjdzie. Dobra, bierzemy, zaraz trzeba otworzyć oczywiście sklep. Dalej. Elegancko. Stawić e, takich rzeczy. E, to co, do kosza i otwórz. Przekąsek mało, ogólnie, ma, jak widzicie, sporo, ale fundusze na razie nas trzymują, tak to ujmę. Na razie nie możemy szaleć sobie pod kątem na zakupowym więcej, ale myślę, że to się niedługo po prostu zmieni. Piwo na ciemny, tutaj coś, słuchajcie, zatwierdź. Już mamy troszeczkę odkuci, jest pod tym kątem, więc bardzo, bardzo dobrze. Nie wiem, ogólnie będzie z dźwiękiem. No bo po takim czasie troszeczkę no nie poszło to w drugą stronę pod względem O B S-a tego wszystkiego, bo jednak troszeczkę jakby nie było, problemy się zdarzyły pod nagrywaniu e, wczorajszego odcinka z farminga, na którym e, ale się udało ogarnąć. Teraz będzie inna. Chipsy powiedziane, gościuwach ten może polski wiadomo, wina wszystkiego też nie będziemy mieli, bo mało prawdopodobne, że tego nam się uda ogarnąć.
Do kasy spokojnie, spokojnie. Dowodzi. Jest jeden, czy od kurna jest od to chyba a osiemnastego dwadzieścia siedem plus, no to dobrze. Dalej. Rozładować kolejny karton. Taki za pięć, no kiedy dobrze. W razie improwizować kątem na e, jakoś sobie to ogarniemy na tych półkach, bo jednak najważniejsze a to jesteś, o ile widziałem to yy, pakowanie, o nie, nie umiem zobaczcie tutaj ten mogę, nie mogę, ale tak kupię. Bierzesz i spadasz. <clears throat> Gardło mnie troszeczkę boli. Kurna, taka robota teraz była, że że jednak człowiek dostał w garach, ale jakoś poszło chyba jakieś wino trzeba teraz. Też trochę roboty było. Słuchajcie, no, piwo, piwo ciemne, ciemne, dobra. Tyk, yy, będzie na razie. Roboty było w polach, dlatego tych odcinków nie było teraz, ale myślę, że już powoli będziemy z powrotem, odcinki już będą w miarę sukcesywnie, yy, właśnie pod kątem nagrywania. Na razie będę mówić farmingiem teraz. Yy, ta, ta greczka oczywiście, no myślę, że powoli, powoli będziemy się wdrażać. Jutro Farming dwadzieścia dwa na kanale, więc powoli, powoli muszę ogarniać, żeby po prostu ruszyć. No, no po prostu, żeby było elegancko i można było w końcu jakoś w miarę nagrywać. Mam taką cichą nadzieję, a czy tak wyjdzie, to zobaczymy. Widzę, że tak, pakujemy troszeczkę półek. Trzeba będzie półek tylko regałów. Mm, trzeba będzie trochę regałów trzeba kupić. Ja znam. Dobrze skupujesz u mnie. Tyk.
Też no. Dolarów. No teraz trzeba kupić tak, regał jeszcze jeden. Normalny regał. Eee, I oczywiście doposażyć wtedy ten regał odpowiednie rzeczy do naszego. Eee, trzydzieści sześć dolarów. Jest to bardzo dobry pieniądz. Mam wrażenie, że teraz po aktualizacji dużo szybciej leci czas. Bo jakaś aktualizacja wyszła. Eee, przez ten okres miesięczny, bo nawet tego nie odpalałem. Nic absolutnie. Eee, właśnie pod kątem nagrywania, czy przygotowań, czy cokolwiek. Eee, nic nie było. Tylko właśnie siadałem i to, można powiedzieć, z marszu dzisiaj siadam i nagrywam to znowu. Znaczy znowu, w sensie no, nagrywam z marszu. Nawet nie wiedząc, jaka aktualizacja mogła być, czy cokolwiek. Eee, ale chyba na razie widzę, że aktualizacji jakiejś zbytnio nie ma. Znaczy nie było. Ja się teraz zastanawiam się, przez to, czekajcie, no. Dostała ta tam, nie będę nic brał, bo mnie nie interesuje mnie na razie to. Eee, personalizuj. Wymagane ulepszenie personelu, ale e, ulepszenia i teraz. A, czyli potrzebuję jeden punkt umiejętności plus tysiąc dolarów po prostu mieć, żeby to zrealizować. Dobra, klik, że się to uda jakoś to zrobić. Nie wiem, czy akurat w dzisiejszym odcinku, ale bądźmy w miarę optymistami. Ja zaraz będziemy praktycznie mieli połowę tego budżetu. Yy, taką nadzieję, że wątpię, no aż nie będziemy mieli, bo tych rzeczy tutaj też nakupywać. Jak wody nie mamy, ale te chipsy kukurydziane, kukurydziane. To jest ta jaki jakieś tutaj ten piło, wino, rzeczy też jednak, a tu jeszcze coś mamy, tutaj coś, tutaj coś, kuźwa, co tutaj jest w ogóle? Mamy wszystko. Mm. Aj. No to, żem odwalił lipę. Yy, dobra, no to już jest tak na już. Podejdź do komputera i otwórz aplikację bankową. Ja się kurwa na użyję. Pożyczkę mogę sobie. Stopa procentowa. Okres pożyczki. Ja sobie pożyczkę. pięć dni. Dzienna spłata siedem i pół dolara. Całkowita kwota spłaty. Kurna.
Nie wiem, może nawalimy sobie tyle. A nie, poczekajcie, bo ja to wziąłem, kurna, źle spojrzałem. dziesięć dni to byłoby osiemdziesiąt dwa, a kurwa, to się kali. Starczy mi to aż wcześniej, dobra. Ja mogę teraz to y, ulepszenie ulepszenia, ulepszenia, ulepszenia. Dobra, mamy to. Ja wiem, że teraz nie będzie można jeszcze z tego zatrudnić, ale możemy tak, przerwa, napłaca sto dolarów. Zatrudnię. Kasy, magazynie, operator kas obsługowych. Ej, magazynie, a w magazynie czekaj, to będzie robił. A dobra, to zrobi tak, będzie kasjerem. Nie myślałem, że, że, że tak będzie można sobie zrobić. Fajnie. E, więc, więc może to nie będzie tak źle. E, Płacę pożyczka, e, ale może będzie warto tego wziąć. Zobaczmy. Ja sobie podejrzę, zobaczę. Pasek. Zmęczenie, czy przerwa, czy coś. E, dobra, to niby teoretycznie możemy coś w międzyczasie przygotować pod względem zamówień. Jakieś piwo, no sześć dolarów też. Takie skreślone. A, no bo to jest dużo. Nie poszalejemy, no ale tak przykładowo możemy sobie wziąć tutaj, dodać do koszyka. Też nic się tu absolutnie nie stanie, jeśli takie coś zrobimy. Yy, no bo raczej mam nadzieję, że jeszcze tutaj wpadnie. Gościu dość mocno jest, idzie mózgiem praca, tak powiem. Ale jakoś tam idzie. Jak na tej kasie temu chłopowi będzie fajnie, czy będzie dobrze szło. Potrzebuję mieć, yy, no, sporo. Czekajcie, tak? O, czekajcie, racji może, że nawet nie trzeba będzie wychodzić ze sklepu. Poczekać i kupić od razu przedmioty, yy, te zamówienia i zobaczyć wtedy, jak to wyjdzie. Troszeczkę mogę się motać dzisiaj. Yy, wiecie, no, dość długa przerwa. Yy, od nagrywania to też yy, może troszeczkę mi się więcej plątać, troszeczkę się łamać to wszystko, ale mam nadzieję, że jakoś tutaj będzie w miarę wychodziło. Dobra, yy, wychodzimy tutaj tak, tyk.
Pyk, dobra. Winko. Jeszcze jedna skrzynka alkoholu i git, dobra. Tak, przekąsku by się chciało trochę teraz zamówić tego, co, bo przekąsek ogólnie nam nie zostało. Teraz została nam tylko stacja alkoholowa. Eee, tak to można powiedzieć. Ciekawie tutaj też nie jest. Eee, przekąski, ulepszenia jeszcze coś możemy jeszcze w ogóle zrobić. No kurna, powiem jeszcze. Ceny. Eee, to jest tak. Dekoracje, wyposażenie wina, przekąski. Tak, tak, tak. Yy, kup, przekąski będą, będą, dobra. Tyk. Bierzemy przekąski, zapraszamy tutaj. Tak, mamy przekąski, pakujemy przekąski, to pakujemy. Dobra, cyk, tu następne, tutaj coś wejdzie, tu coś wejdzie, jakoś tu będzie. Dobra, tu następna. Dobra, jest, jest. Jaki nam jakieś tam jadłki jeszcze są. No pieniędzy może nie będzie za, za dużo, bo pewnie po ogólnym tego rachunku ee, właśnie pod kątem do końca dnia, ale może nie będzie tak źle. Czekajcie, bo tak chciałem sprawdzić te finanse, bo tak takie dolar osiemdziesiąt dwa, znaczy dwieście dolarów ja muszę mieć na koniec dnia, aby po prostu wziąć, po prostu nie być na minusie, o, tak to mogę powiedzieć. Eee, dobra. Czyli nie jest ogólnie źle. Mam nadzieję, że towaru trochę tu jest. To trzeba, to będzie ten moment. Ty, uj. A. E. Na tym zwróciłem uwagi, że ja muszę tak robić. Yy, widzicie, no cały czas się człowiek uczy. Eee, cały czas się człowiek uczy.
To tak do szesnastej teraz przerwa, więc spoko loko. Tam, nie wiem, później gdzieś o godzinie siedem dziewiętnastej się tam weźmie go na kasę i będzie elegancko. Dobra. Yy, piwko tu jest. Tak, dobra. Kurna, ja cały dzień kurna byłem na kasie i pasowało. A tutaj teraz yy, no gościu jest zmęczony. A ja cały czas brałem i... A ty już możesz... Do pracy. Ej, kuźwa, to szybko. Yy, tik. Tak, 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 tak. Czekajcie, to nawet nie wiem, co tu w ogóle jeszcze zostało. Yy, miałem. Dobra, to teraz później zwrócony pójdę do tego. Nieźle. Yy, szesnaście minut odcinka. Czasowo, no nie jest tragicznie. Yy, jeszcze można jeden zionek się tutaj uda nam jeszcze ogarnąć. Yy, ulepszenia. Zamówiłem, się zastanawiałem, ale kurna, no. Nie wiem, czemu się nie chcę bawić zamówienia. Może jeszcze na tym poziomie. Może jak się zatrudni, patrzcie, tutaj kogoś do e, pod kątem, nie wiem, yy, organizacyjnym, o, w ten sposób, no to jeszcze spoko. Na ten moment chyba no nie ma większego sensu. Jest reklamowanie e, ogólnie koszty w mediach społecznościowych, ale tego nie mogę. Yy, a nie, przepraszam, mogę. Chyba to może muszę pieniądze wyłożyć. Yy, czyli po następnym dniu, tak można powiedzieć, patrz po tym, przepraszam, dniu, weźmiemy sobie to, ogarniemy. Może ta reklama też nam się po prostu nowe pożyczki. No to jest dobrze. Yy, dobra, tu mamy tak. Zamówienie. Teraz ja też muszę kąsek. Właśnie, bez alkoholówki, bo teraz tak, nie mamy coli, nie mamy wody. Yy, czekajcie, chociaż nie, ja, może byśmy sobie wzięli tak, kolę. Yy, jedną zgrzewkę coli, powiedzmy tutaj przekąski takie, no, pierwszego rzutu, tak tu ujmę. By wiedzieć co i jak. Po prostu pieniędzy wystarczyło. Dobra. Teraz w koszyku będzie, dobra, saldo nam starczy, zajebiście.
E, ogólnie można też przecież jakoś to ładnie przełożyć. To możliwe, tak? A na razie się nie bawię pod tym kątem. Na razie może tego, co jest pobrane, to wystarczy. Jak widzicie, Coca-Coli za dużo wchodzi. Nie ma, przepraszam, w opakowaniu tutaj przekąski, czy tutaj przekąski. Tyk. Jakoś tam powoli, powoli sobie to zrobimy, robimy, jakoś będzie git. Reszta sobie to rozłożymy, odłożymy. Raczej wina, raczej nam nie wejdzie. A pardon, inaczej to weszło. To dobrze. Jak winienka nam weszły, to pasuje. Ja od razu sobie sklep otwieram. Ona, myślałem, że to się na, na, na myszkę bierze. Yy, to mi się jeszcze jego przydał, powiem szczerze, jeden. Yy, na tym. Czekajcie, upuść. Tak będzie. Ja bym to spróbował lekko przenieść. Pewnie, że się. Czekajcie, ja muszę zobaczyć, jak to się ogarniało. Tak. Czekajcie, ja wiem, że można było to jakoś ogarnąć, ale teraz kurna nie powiem wam. Tam się kasa samoobsługowa ogarnia, e, więc no tak źle. Samoobsługowa mówię, przepraszam. No po prostu e, kurwa kasę. Nie mogę się skupić. Yy, nie mogę się po prostu skupić. Dobra, mamy sześćdziesiąt dolarów. Wziąć, personalizuj. Tu nie mogę w magazynie. Ciekawe, jakie kasa to kas samoobsługowych. To jest też fajnie. Aha, mogę sobie tak zrobić, tak mogę. Yy, no zobaczmy ten. Aha, czy ja to jest tako. Kurwa. Jesteś kurwa na przerwie, tym się bo ty. A nie, dobra, tu sobie weźmiemy. Zobacz. Ej, ale nie mam kurna kasy. Nie. Aktywuj, przytrzymaj. A, czy ja mogę sobie tak wziąć? To też fajne w sumie, czekajcie. Ja sobie wezmę przerwę, a on pójdzie, ona pójdzie na kasę, dobra. Tak się wymienią? Nie, no bajerancko. Zajebiście. Może i tak źle? Będzie szybciej. Ale tak. Jeśli chodzi o temat rozwoju tutaj. Bo tutaj piszę to stosowanie.
Tego pięknego otoczenia. Podłogi, nie ściany to też nie. O kuźwa. Jak to zrobić? Czekajcie, tak, na przykład miałem wziąć reklamę jeszcze. Dajmy sobie tak. Będzie sześć dni, no i tak dalej. Tak. E, ale ta kasa samoobsługowa, ale my tego nie możemy sobie. Dostosowywanie to nie było to. Ulepszenia pewnie. Aha, ja dopiero wezmę, pozwala kupić kasy samoobsługowe. A ja tego nie zwróciłem uwagi. No dobra. Dobra. I też będziemy musieli troszeczkę bardziej pod tym pokombinować. Dobra. Eee, dobra. Reklamy są. Mam nadzieję, że coś tu nam da. Może niepotrzebnie dwóch pracowników na raz? Ale niech już będą. Odblokujemy sobie co nieco. Eee, w zasadzie ja mogę się tam bardziej teraz skupić na, na ogarnięciu czegoś innego. E, tutaj to jest, nie wiem, czy to jest jakieś kurna grille, nie grille, no nie wiem, trzeba popatrzeć teraz sobie na spokojnie. Wiem, że taki chaotycznie to wszystko będzie wyglądało dzisiaj, a takie są realia dzisiejszego odcinka, że tak to e, pozwala na zakup sprzedaży do piwa, przekąski, to jest na razie sklep, powiększa rozmiary sklepu, magazyn powiększa, powiększa magazynu dwa na dwa. Kasy, później tak mamy sklep, powiększy rozmiar, powiększy magazyn, piwo w beczkach, yy, bliźniaczy piwa, pozwala system dwa na pięć. Tak, dwa punkty, no jeszcze lepiej, już mamy dwa punkty ulepszenia, proszę Państwa. Yy, możemy sobie wziąć, a na razie nie będziemy wziąć, możemy wziąć, bo nie ma pieniążków. I to zrobić? Kurna, nie wiem, czy to burza jak kurna idzie, to w tej grze tak robi. Eee, ale... A, na razie skupmy się na czym. Dobrze, w sumie, bo teraz, a teraz mogę sobie tu wziąć też troszeczkę pitka zmęczyła, więc pracowników eee, na kasę, a tego na prze wymienią. Ej, no kurwa, no powiem szczerze, zajebiście teraz idzie. Można tak robić. Taki biznes można robić, można kręcić takie biznesy, ludzie. Yy, czekajcie, winiaczka nie...
Może mi się zdawało już. Tak będzie. Drogę, drogę, koleżanko. Na, kurna biznes. To jest biznes. Trzeba takie rzeczy cenić. Dobra. No i teraz nie będę mi karać, co nie? Za to, że tam alkohol nieletniemu, powiedzmy, tak? Tutaj, jak tam koleżanko? Wybój, pięć dolarów mogę dać. Tak w życiu realnym człowiek za mleko, a taką premię dostał za chwilę pięćdziesiąt złotych. Ja się śmieję. Eee, to też nie było. Teraz tak. Czyli my nie mamy... Jak to jest z tym? Kasa a to jest... Kurwa, jakby gry był. Takie coś w ogóle jest jak tu. Być może? Ulepszenia. No i tak, tak. Zestaw barmana, aha. Ma być coś. Kurwa, powiem szczerze, tego sporu. No sporo tego być. Trochę zabawy będzie, tak. Masz tu koleżanku winiaczka. Czemu to nie kupić się nie mogę. Ostatni klient, yy, tylko to jest całkowity zysk. trzydziestu dwóch, przepraszam, trzydziestu pięciu klientów obsłużonych, przychód sześćset dwadzieścia trzy dolary, koszty zaopatrzenia sto osiem dolarów, spłata pożyczki dwa i pół, wypłata na cent, koszty reklamy sto pięćdziesiąt, i tak dalej. Dalej. Do mordeczki. W dzisiejszym odcinku były to na tyle. Taki odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz i dzięki za oglądanie i trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie. Cześć.